A dzisiaj zjeżdżamy z głównej drogi i planujemy zrobić sobie mały tour dookoła tutaj mniejszych nadmorskich miejscowości. I tu jest właśnie pierwsza z nich. Wita nas takim oto kasynem. Sobranie Casino. Tam po prawej stronie jest morze, akurat z drogi go nie widać. No ale tak jak mówię, dzisiaj będziemy tutaj tymi nadmorskimi miejscowościami się poruszać. Taka mała pętelka od tej miejscowości, w której byliśmy wczoraj, czyli Zielonogradzk, aż do Kaliningradu, bo praktycznie cała zachodnia część obwodu kaliningradzkiego ciągnie się wzdłuż morza. Zobaczymy właśnie, jak w tym rejonie, czy w ogóle w tym rejonie rozwinięta jest turystyka, jak to wygląda. O, jak widać, jest tu nawet droga rowerowa z dość wysokim krawężnikiem, ale jest, więc jest pozytywnie. A tu, jak widać, o, morze widać już tam w tle, za budynkiem, który właśnie się buduje. Także tak jak mówiłem, po prawej stronie mamy wschód, <laughs> to wiadomo, po prawej stronie mamy morze i właśnie będziemy się trzymać jak najbliżej tego morza. O, no tu jest właśnie ten jakiś ten pomnik ku pamięci na pewno. I tu pojedziemy zaraz prosto do morza. Więc tak wygląda memoriał II wojny światowej. A tu postarajmy się przebić na promenadę.
I to już jest promenada. Plaże piaszczyste, co najważniejsze, bo na kamieniach nie zawsze jest tak przyjemnie. Jakaś chyba wieża widokowa. Jest na stronie. O, i pływają trochę ludzie, pojedyncze jednostki. I tu jest chyba koniec promenady. Nie wiem, czy uda nam się teraz stąd wydostać. Uda nam się, ale schodząc z roweru musimy tutaj go wciągnąć. Chyba, że ty chcesz spróbować wjechać po tym. Ale z sakwami to nie będzie prosta sprawa. No tylko najgorzej, że tam wyżej już nie ma takiego czegoś. Więc...
Co się wybraliśmy drogą. Co chwilę ogromne kałuże, jak widać. O asfalcie to nawet nie ma co marzyć.
Chcemy tędy dojechać do takiej dużej miejscowości, na którą nawet było odbicie z drogi szybkiego ruchu, którą wczoraj jechaliśmy nad morze. No, można było oczywiście jechać nią, tą drogą szybkiego ruchu, ale my nie lubimy chodzić na łatwiznę. A jak się chce jechać blisko morza, to czasem trzeba się trochę pomęczyć. Więc już jesteśmy w miejscowości Swietłogorsk. Właśnie jedziemy tutejszym parkiem. I czekaliśmy na ten widok. Jeziorko w mieście. Tak się prezentuje. Tu trzeba uważać na głowy i jechać raczej ulicą. Jechać raczej ulicą. O, mamy pomnik jakiegoś piłkarza. Trawiasty. Podjedziemy tam. Tam już mamy znak na muzeum. Ale ja chciałem wzdłuż tego jechać jeziorka jeszcze, je zobaczyć. Tu mamy pomnik piłkarza. Trawiasty.
Przeszłość sportowa wzięła górę i chciałem sobie zrobić zdjęcie z trawiastym piłkarzem. A teraz jedziemy już dalej, gdzieś do centrum Swietłogorska. Nie mamy jakiegoś konkretnego szlaku.
Czy konkretnego punktu, do którego chcemy dojechać. No ale jakoś w kierunku centrum, w kierunku promenady może. I ta droga wydaje się właśnie tam prowadzić. O proszę. Podjedźmy, zobaczmy, tu jakiś fajny posąg. I teatr, tak. Tu jakiś taki posąg. A tak wygląda tutejszy teatr. Więc zrobimy mu... A, Muzeum Oceanu, tak jak te znaki pokazywały, więc to jest jedno i drugie. Zrobimy szybciutko foteczkę. O, jest fortepian zielony. Zobaczmy tutaj. O, tam trzeba podjechać, jest takie serduszko z nazwą miejscowości, a to fajne jest, fajna atrakcja. A po drugiej stronie jest jeszcze ładniejsze takie drzewko bursztynowe i tam dalej jakieś legendy miejskie tu chyba są opisane. No powiem, że całkiem fajnie to się prezentuje. Bardzo fajnie bym powiedział. A tu dojeżdżamy, zdaje się, że już byliśmy w centrum i to jest właśnie... O, jakaś mapka. Dość ciekawa. To chciałem wam bardzo pokazać, bo kolejny świetny rosyjski mural, tym razem przy jakiejś restauracji. Wieża ciśnień też fajna. Zielona. Widzicie, dość wietrznie dziś.
O, miasto przyjazne rowerzystom, skoro jest nawet Swietłogorsk i jest rowerzysta narysowany. Taka chyba bardziej turystyczna dzielnica. Różne budki ustawione blisko morza. Dużo samochodów. No tu widać, że tu już jest bardziej turystycznie. Te budki to dopiero tak naprawdę spora część z nich się rozstawia. Jest godzina 11, więc ruch prawdopodobnie dopiero się zacznie nieco później. Większy ruch, bo ruch to już jest tak naprawdę, tak na dobrą sprawę. Oto kolejna z nadmorskich miejscowości, Otradnoje. I zobaczcie, jaki świetny mają tu park. Rzeźby z drewna. To jest akurat maskotka mistrzostw w Rosji w 2018 piłkarskich. Proszę, popatrzcie tylko. No, rewelacyjna atrakcja. Się nie spodziewałem czegoś takiego. Już pewnie po raz któryś to mówię. O, futbolista ze Star Warsów po prostu. Naprawdę. Kolejne zaskoczenie.
I znowu pogoda pokrzyżowała nam plany. Niestety tak się rozpadało, że musieliśmy czym prędzej szukać schronienia. Tak się złożyło, że trafiliśmy do kolejnej miejscowości, a na wjeździe do niej była cerkiew. Także weszliśmy do środka, żeby się schronić, przeczekać deszcz. I tak się prezentuje jej wnętrze. Proszę popatrzcie. Tu jeszcze wam przez okno pokażę. Pada naprawdę mocno, nawet peleryny nam za bardzo nie pomogły. Po prostu dalsza droga nie miała sensu. I na szczęście trafiliśmy bardzo fajne miejsce. Jeszcze pokażę wam tutaj pani.
Tutaj jeszcze pani pozwoliła nam podładować sprzęt. Ładuje się telefon, ładuje się bateria. Także naprawdę trafiliśmy w niezłe miejsce. Sprawdzam jeszcze przez okno, czy może już zdaje się, że nie, dalej pada, dalej pada mocno. Także na razie jeszcze tu poczekamy, a jak już przejdzie ten deszcz, to na pewno pokażę Wam jeszcze, jak cerkiew wygląda z zewnątrz, bo też jest bardzo, bardzo ładna.
Niestety nasza dość niezła sytuacja w środku cerkwi nie trwała zbyt długo. Pani musiała już ją zamykać, poszła do domu. Także my zostaliśmy na lodzie. Teraz stoimy pod taką zadaszoną budką <laughs> w pelerynach, grubo ubrani. Czekamy, aż minie deszcz, ale obiecałem, że wam pokażę, jak wygląda ta cerkiew, w której choć trochę mogliśmy posiedzieć, jak wygląda ona z zewnątrz, więc z tej budki na tyle, na ile jestem w stanie, to właśnie wam chcę to pokazać. Taka, no bardzo fajna niebieska cerkiew. No, tak to wygląda. A pokazuję to wam teraz, no bo jak pogoda się poprawi, jak przestanie padać, to nie chcielibyśmy tracić czasu, tylko jak najszybciej ruszyć, znaleźć jakieś miejsce, gdzie będzie można rozstawić namiot i tam się schować, tak? No bo w deszcz rozstawiać namiot też nie jest przyjemnie, a jak jest on już rozstawiony, to jest troszeczkę lepiej, można się tam schować, nie wieje, nie pada na głowę, także już jest wtedy większy spokój. Także tyle na razie. <laughs> Czekamy na pozytywny rozwój sytuacji. Zobaczymy.
Testujemy sakwy i worki przeciwdeszczowe.
Tak jest, zobaczymy, czy się sprawdzą nasze sakwy. No, zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Na razie jest jak jest. Musimy wciąż czekać.